Ostatnio też mieli dwie arty.
Jedziemy od razu czy czekamy?
O kurwa, jesteśmy na górze. Dobra, panowie, jeszcze raz.
No właśnie.
Jeszcze raz. Oba mausy ustawiają się tak, jak oni ustawiały się na bazie. Bronią na razie bazy. Eee, znaczy, sorry, tutaj. Tutaj.
Jeszcze raz proszę. Jeszcze raz proszę.
Eee, siódemki, siódemki idą linią jeden. Te, które mówiłem. Eee, Dymson, Zygfryś ustawiają się tu na balkonie.
To jest.
Dobra.
Medy wbijają się pod górkę tutaj i spotują tylko to, co wyjeżdża. Lepko ustawia się tutaj gdzieś w tym regionie, nie? Tam będziemy coś tworzyć, jakąś obronę.
Maku, na klasztor czy pod, czy pod klasztorem?
Pod klasztor, pod klasztorem.
Dobra.
Dobra, jeszcze Mausa Kuciaka. Ja mam nie jechać tą linię tam.
Oba mausy nie, oba mausy ustawiają się tutaj w tych w tych
Serfal w prawo.
Ja pierdolę ludzie.
yy, miejscach, gdzie oni. Lepko tutaj gdzieś. Tam poniżej, żebyś spotował, jeżeli tutaj. Gdzieś w to miejsce. Najlepiej udaj się jak najdalej tutaj. I na początku spokojnie staramy się ich wyspotować.
Nic nie ma na dole tu, kurwa, po lewej.
No, dlatego zapytałem się.
Lepko miał tam jechać obiektem.
Siódemka
Lepko tutaj miał wjechać.
Siódemki na klasztorze.
Jedzie, jedzie.
Medy jakieś na górce.
Pantera dwa.
Lepko jedzie. Uważajcie, te dwie trzydziestki uważają, tam med jedzie.
Na dole jest.
Tak, pilnuję.
Pięknie.
Dwie sióde... Jedna siódemka wraca się z linii jeden. Jedna siódemka wraca się z linii jeden. Ostatnia.
Huk, jedź, bo jesteś ostatni.
Dobra.
Lepko ustaw się tutaj. Tu zjedź. Musimy widzieć, co tutaj jedzie. Czy Lepko mnie słyszy? Bo ja nie wiem już.
Chyba nie.
Trzy razy, trzeci razy powtarzałem, że Lepko ma się ustawić
On pisze, jakieś problemy ma.
Słyszę, piszę, że słyszy.
tu.
No to słyszę, ale ja, ja nie widzę jego reakcji.
Zaraz na Milanowskiego coś wyjedzie.
pojadę Maku, może ja się tam cofnę.
Spokojnie tam, panowie, spokojnie. Dobra, leć, leć, leć. Panie Misiu, leć. Tam wystawiajcie, tam wystawiajcie.
Nie, nie płoszcie mi tej trzydziestki, okej? Niech tam się trzyma tego. Na H jeden niech się trzyma. Ja już przeładowuję na niego.
Nie, nie wychylajcie się wszyscy naraz, pojedynczo. Jeden się wychyla, jak zespotuje, to wystarczy. Czekajcie z tym.
Pokażcie mi go tylko i się cofajcie.
Lepko jedź za panem misiem. Lepko jedzie za panem misiem.
Góry widać siódemkę, do trzydziestu.
Nie słyszy?
No nie wiem, no a nie widzi, nie słyszy, nie umie.
Albo czytać nie
Napisałem mu. Dobra, jedzie.
Ja też mu napisałem. Jezus Maria, no przecież...
Ale są takie lagi, że czasami, że problemy mam, tak samo mam, mam czasami, że nie słyszę.
Słuchajcie,
On mówi, że słyszy drugi Pluton.
No dokładnie.
na G dwa jest siódemka i, i trzydziestka na G dwa. Jeżeli wyjadą na was na G jeden, to ja im pierdolę, nie? Także prowokujcie ich ewentualnie, żeby oni na was wyjechali.
Nas też prowokuj. Pragu nie wyjeżdżaj za daleko.
Nie wystawiajcie się na artę i chuj.
Powoli, powoli panowie.
Musieliby zjechać jakieś dziesięć metrów.
Bo ja Ominą. Tutaj aż trzech nas na dole nie potrzeba.
Jeden niech zawróci.
Dobra, jaką minę?
Mifczu. Dobra, Mifczu, jedź tam. Jedź tutaj tą linią, może górą, tak? Chciałeś na dół zjechać, tak?
Już się cofam. Tak, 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 na górę właśnie.
Maczku, podjechać trochę dalej tym kanionem.
Podjedź, podjedź, ale mów mi którą linią, bo ja nie wiem, w którym miejscu jesteś.
osiem, osiem, osiem. Ja jestem w tym, w tym kanionie na ósemce.
Tak, trochę do przodu, tak, trochę do przodu, tutaj w to miejsce gdzieś. Lepko to jest za nim.
Nie, może niech Lepko tam stoi, bo w razie czego ja bym się, wiesz, ja i tak nie mam szans, to po co on jeszcze ma do mnie dojeżdżać?
Nie ma ich tam?
Czyżby czekali pod zamkiem?
Chyba tak.
Jedna trzydziestka przesuwa się tutaj górą. Jest coś na dole.
Magic idzie...
Pięknie.
Mam go. Mam go.
Wiecie, że jedna trzydziestka jest na H jeden?
Lepko podjeżdża, Lep, lepko podjeżdża tutaj, lepko. Napiszcie mu tutaj, bo ja nie, nie rozdwoję się, jak ktoś ma wolną rękę.
Wyspotowałem coś. Mam Isa siódmego, otwieram ogień. Trafiłem.
Raców, czy ty mu dobrze napisałeś?
No, żeby powoli za medem się posuwał, mu napisałem.
A.
Siema.
Dawaj te na środku siódemki, yy, Racuk, zobacz, pięćdziesiąt procent już jedno procent.
Nie mam, nie mam zasięgu. Bo mi te budynki
Ja tu mam
Pomału.
Poczekaj, mi zaraz med wyspotuje coś, wiesz?
Słychać mnie, Mifczu?
Tam są trzy. Powtarzam.
Co się dzieje, już gracie?
Panie Misiu, tam jak dojedziecie na miejsce, to spokojnie. Na spocik, tutaj panowie.
Med jedzie
Medium jeden.
Chyba wyjedzie na mnie.
Macie pełne składy?
Tak, tak, już gramy.
Już jest bitwa jest, cicho.
Tu się wydaje pusto, Maczku, wiesz?
Podjeżdżaj, podjeżdżaj powoli, spotuj, staraj się spotować. Uwaga, jedzie chyba medzik dolną uliczką.
No on już zawraca.
Ja mam zasięg na niego ładny. Niech stoi tak.
Czekajcie, może go wypotuję jeszcze.
Gratki, panowie.
Zgąskowałem siódemkę. Patrzcie zasięg.
Wygraliśmy tamto.
Pięknie.
Szybko.
Coś leci tam.
Na środek i te siódemki bym ściągnął, ale boję się, że się wyspotują mnie. Ryzykować?
Nie, nie, nie.
Spokojnie, spokojnie.
Jest z boku tyski, trzydziestka, widziałeś?
Trzydziestka na środku jest tu przede mną. Po mojej prawej stronie.
Siódemka pod klasztorem, bo ją widzę. I trzydziestka też, tam koło ciebie zaraz.
Widzę, widzę. Skrobnąłeś ją?
Ja trzydziestkę jebłem trochę, dwadzieścia siedem procent.
Maczku, wjeżdżać im na kapa, bo tutaj puścizna, ja, ja nie wiem, gdzie są arty.
Powolutku, powolutku.
Nie puśćcie tego Krandara. Tego on, Ownia.
Lepko, lepko, lepko niech podjedzie tutaj. Napiszcie mu, żeby podjechał tu pod ten i ostrzeliwał tą trzydziestkę i siódemkę.
Zniszczyłem siódemkę, powtarzam, zniszczyłem siódemkę.
Kurwa, bo braknie
Coś mnie wyspotowało.
Klasztor. Albo blindy walą.
Maus na bazie.
Trzydziestka wyjeżdża tutaj.
No u mnie go wypłoszyliście. Tego na H jeden nie ruszajcie, niech on, je, niech on się podświetli.
Ale on strzela i się schowa.
Mausy zjeżdżają z góry! Mausy zjeżdżają z góry! Jeden maus zostaje, drugi zostaje. Kuciak do przodu, do mnie!
Widzicie Mausa? Widzicie?
Tak.
Jak chcemy wygrać, musimy atakować.
Jak on na Mausa tam na bazie zostawi, to nie ma żadnych celów.
Lepko zginął.
Trudno. Kuciak, dawaj do przodu, szybko!
Myknę jak strzała.
Trafiłem Mausa.
Tam jedna siódemka jest na tym balkonie.
Na ich balkonie jest Is.
To co tu jest, kto tutaj jest? Niech mi przypomni.
Ja jestem tutaj.
Ja. Ja jestem na balkonie.
Ja jestem niżej.
Siódemka tam jest? To siódemka... Siódemka jedzie tutaj. Szybko, jeżeli jest.
Na górę?
Tak, wciskaj się na górę.
Ja jestem na górze trzydziestką.
Arta mnie tu wyspotowała, kurwa.
Dobra, dobra, Zamienimy. Niech, niech idzie trzydziestka do przodu, siódemka zostaje.
Dobra.
Kuciaku, dawaj, dawaj, dawaj.
Braknie nam
Przejeżdżać przed ciebie? I...
Przejeżdżaj.
Ta siódemka.
I
Tam nie wyjeżdża.
osiemdziesiąt pięć procent tutaj ta siódemka.
Nie ma trzydziestu.
Ta siódemka osiemdziesiąt pięć procent, także bujać ją.
Wjechała mi trzydziestka.
dwadzieścia trzy procent.
Med jest na
Med
Med na bazie.
Med mi wjechał.
Walcie to tam, artyleria. Padłem. Kuciak, dobijesz go, on ma trzydzieści parę procent.
dziewiętnaście.
Mnie obrońcie przed tym medem, ja się przeparkowałem już.
Dwie T trzydzieści na dole.
Już namierzam.
Kurwa, jeden procent.
Nie, nie płosz, nie płosz.
dwadzieścia sześć.
Dobra, już.
Dobra, gdzie mam jechać dalej, powiedz mi? Prowadź.
Jedź do przodu, do przodu.
Mausa.
Dobra, teraz albo atak, albo kurwa nic z tego.
Teraz
Tak, wszyscy do ataku. Wszyscy do ataku.
Tą siódemkę z balkonu.
Maus El Polaco idzie przez sam środek tu.
miasto, dobra. Ja pojadę z medem.
Maus trzydzieści trzy procent.
Ja mam pytanie.
Trafiłem maus.
El Polaco do przodu, jedź!
mnie
Kurwa, nie stój!
Każdy gada, nie słyszę.
Mówię, Maus El Polaco jedzie przez klasztor do przodu. Siódemka też.
Robicie to martwe.
Dobra, nie... El Polaco.
Zostaw mi ją.
Wspomóżcie artyleria.
Dobra,
A tak.
Dobra, ja już wjeżdżam na klasztor.
Niech jedna artyleria wspomoże na klasztorze.
Dwie minuty.
To.
Tą siódemkę tam trzeba wymieść.
dwadzieścia parę procent jej zostało.
Dobra, już wjeżdżam.
Nie ma za, zasięgu na nią, przykro.
Już wjeżdżamy tutaj na bazę.
Arta.
Arta w Mifczu!
Druga arta.
Dymson. Dymson.
Ale farta panowie.
Kto mnie Słuchajcie, kto mnie wyspotował na B jeden? No kurwa, nikogo od nich tam nie było. Jak to możliwe?
Dobra, dobra, przestań pierdolić.
Był.
Dawajcie wszyscy do przodu.
Na kapa.
Wszyscy, kurwa.
Gdzie jest druga siódemka?
Racuch, ty też artą, dawaj.
Dobra, widać dwie siódemki.
Dawaj, Racuch, artami jedziemy do przodu.
Racuch, jedź do przodu i tam może pierdolniesz od dołu.
Na kapa szybko.
Jedna zeszła.
Nie, jedna siódemka, dawaj do tej siódemki, kurwa.
sześć procent.
Żadnego kapa.
Półtorej minuty.
Cofnij się.
Dobra, zdążymy.
Wjeżdżamy na kapa na wszelki wypadek, to tam jest niech ją wali.
Tak, wszyscy na kapa.
Dobra,
Jest! Kurwa!
Gratulacje.